Biuro podróży WPizdu Travel. Skorzystaj z naszego biura, aby wybrać się w niezapomnianą wakacyjną podróż sam albo z rodziną. Nie martw się, i tak zbankrutujemy. Oto najlepsze oferty. Wakacje nad morzem w Czechach. Jeśli nie pojedziesz nad morze, to morze przyjedzie do ciebie. Ekskluzywny dwugwiazdkowy hotel, rejs z kajakiem, knedle na obiad i legalny marihuanen. dwa tysiące siedemnaście złotych od osoby na siedem dni. Ciemno jak w dupie u murzyna. Kenia. W cztery oczy z naturą. Last minute, kurwa. osiem tysięcy dwieście dziewiętnaście złotych od osoby na jedenaście dni. Podróż do państwa islamskiego. Wyjazd Ikarusem z Krakowa, przesiadka na wielbłąda w Sosnowcu. Ekskluzywny sześciogwiazdkowy namiot. Jeb... Y, głaskanie kóz i osłów. Wyżywienie all execu... inclusive. Zwiedzanie zabytków, niezapomniane przeżycia. Jak przeżyjesz. Ubezpieczenie ważne tylko w dniu wyjazdu, do momentu przesiadki na wielbłąda. Bilet aż w jedną stronę. dwieście złotych od osoby na tyle dni, ile przeżyjesz. Nie chcesz nigdzie ruszać dupy? Wybierz wakacje u siebie w domu. Nie czekaj, przeżyj to sam. Odbierz swój urlop. Specjalna oferta last minute. pięćdziesiąt złotych za osobę na jeden dzień. Była już kiedyś ta oferta, ale ją ulepszamy. Wyspy Owcze. Wyżywienie. Baranina all inclusive. trzysta złotych posiłek. Nocleg na łące wśród owiec. pięćdziesiąt złotych. Widok na dziesięciogwiazdkowy motel i owce. dziesięć złotych. Głaskanie owiec plus kilo wełny od hodowcy gratis za pięćset złotych. Owca na wynos do domu tysiąc złotych. trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy złote za osobę na czternaście dni. Uwaga! Oferta może zawierać dodatkowe opłaty. Perełka wśród miejsc w naszym biurze. Antarktyda. Piękne widoki i pogoda już od czternastu tysięcy trzystu dwudziestu trzech złotych za osobę na szesnaście dni. Obóz w Korei Północnej. Wakacje w najbezpieczniejszym kraju świata.